Na ile może sentry paść, Rayleigh?
Mało.
<laughs> Jak mówiłeś mało, to nie sądziłem, że aż tak. Idziemy szefoskak do domu.
Ła, jak głośno, co jest Sławka?
Elo.
Wal tu od razu, tu wal. Jest centerka i wa walnij roketa tam.
Okej. Padła.
Padł? O, tu się otworzyło.
Gówno. Totalne gówno. To jest...
Do tych szaf się odłożyć na dole i on po, po, pobiegł na fosę i zlogał.
Na szczęście. To jest hercik, ale...
Mówisz coś o szczęściu?
Ale ta szafa to nie do końca.
<laughs> Ale nie zej- nie weźmiesz tego hercika.
Wziąłem go.
A, on jest spadł na dół, nie mogą rozlutować.
U mnie nie. <laughs>
A, góra. A, patrz górę. Patrz górę.
Co? Co?
Tam jest coś w drumie chyba. Ała.
Jep.
A. Co?
Co?
Ej, to mi się podoba.
<laughs> Jackpot. O. Oj, gówno.
Mhm.
Dostałem plecy z zupka.
Gdzie dokładnie?
Dach najwyższy to raz. Saberka do mnie wali.
Uważaj, uważaj na... Uważaj na ten.
Czekaj, tak, tak, tak. Dead z najwyższego. Możesz go zebrać.
Nie, nie, jeszcze jeden. Mapelek!
Ma pelek. Zabił cię?
Zwierzy, tak? Niebieski to jest.
Nie spikuję tego mapa tak po prostu. Dwóch już ich jest. Chłop mi najda jeszcze rzucił z góry. To też mocne. Dead. Jakiś bambik z ace'em. Co jest? Prawie zginąłem. O! Zebrał P D W z góry i mnie zabił jakiś Marcelek. Kurwa.
Rajdowali tu Usaje chyba. Pamiętasz tą bazę tą taką dwa na dwa czy tam trzy na trzy, coś ją schowaliśmy.
Czekaj, bo uczyniałem shooting.
Się...
Teraz mów.
Przy Heritage taka baza trzy na trzy metal.
O, ale że tu chłop full staff bazę budował? O, gość miał full kalinga. Dwóch typa mnie dojeżdża. Oj, byniu. Mam przypał w chuj.
Zginąłem od Bogusia.
Retu, ty kurwa.
Drzewa. Z moimi itkami, dziwka. Dead?
Ty chłop tu idzie od mojej strony. Usajo, usajo, usajo. Pod górką, pod górką jest.
Gdzie? Od której strony?
Mojej strony prawo, przy bazie, przy bazie już.
Dead. Mnie dojeżdża typ.
Jak?
Dead. Drugi.
Ja, ja tu idę z pompą, ja mam pompę tylko.
Dead.
Może na górkę?
Dobra, free heart, kolejny na plus. Ustawiamy, ustawiamy. Odłożyłeś tam?
Dobra, okej, okej, wbiegamy, no.
Nie, nie, nie.
Ty, Explo.
A, czekaj. O kurwa, expo. O, ale zajebiście, dobra.
Dobra, S.
S. Nie nagrało się wcześniej.
Nie mam...
Ła. A do odcinka ważne. By nie było, że wszystko od widzów.
To jego baza stoi?
Nie.
Zabiłem chyba Usaja albo kogoś. Zielony skin bardzo szybko biegł w stronę naszej bazy z pompą.
Piła i kobra.
A, to piła i kobra.
Idę im pod bazę.
Ewidentnie szedł kampić do nas.
Kampić to.
Jest za bazą. Był.
Ta.
Czekajcie.
On chyba za górkę uciekł.
Wziął pewnie mapla i spierdolił.
A.
To loading?
To load.
A to go! Gonimy. Oho. Dead.
No nie no!
Wykrwawiłeś się. Kurwa.
Miałem krwawienie i zamiast
Chodź tu, Siusiek, do mnie, please.
Właśnie usaje biegną, jak chcesz się na nich sfokusować.
On miał pięć granatów na sobie, ten chłop. Czy ty jesteś Harry?
Ale poleci seria, ale poleci seria.
Dobra, Zajser tu zaraz przyjdzie, to zbierze.
Patrz, patrz, patrz. Trzy granaty miał na sobie?
To loading. Ile?
<laughs> Trzy.
O, no to ja mam pięć. Osiem granatów.
I hercik w drumie i kałaszek na fullu.
Nice, super. Chodź tu, Zajser.
Ghoston.
jeść.
Kto mi rozłożył cały...
<laughs>
Ale z was chuje. Jak ja mam tu teraz wrócić? Gdzie są te fajki? Kurwa mać.
One się zdikejowały.
Nie zdikejowały się, nie ma opcji. Nie no poważnie, jak ja mam stąd wrócić? Kurwa.
Masz parasolkę, nie wiem.
Tak, ale jak ja mam wrócić tu na górę, jak już...
Nie masz wrócić, to ma zniknąć. W środku militarki, przy namiotach.
Idę po... Idę po tamtypa. Gdzie?
Wejście.
I see.
Będziesz go widział.
Dead.
Jeszcze przy namiotach by jeden był. Może być na wieży.
Przy namiotach?
Tak.
Miał herta full z chłopa. Ej! Wieża!
Która?
Eee, najbliżej od tej strony, z której szliśmy.
Znaczy przeciwko nas. Może ktoś kampić na tej wieży u nas.
Granat, granat! Żebyśmy od pleców z górek nie dostali też, nie? Bo chuj wie, gdzie nie mają bazy. Ej, plecy właśnie! <laughs> Haha, idealnie!
Dobra, to ja tam biegnę.
Baza drewniana tam jest jeden na jeden, za nią stał. Może jednak lepiej zejdę na dół?
On jest na tej wieży.
Nie, nie padłem. Schyliłem się akurat w momencie, jak chłop... Oho.
Nawet nie wiem skąd.
Ja wiem skąd, górka od Seattle.
No może nas tyle.
Idzie na Milkę od głównego.
Mm. Zaskoczył.
Jest chłop od mojej strony. To nie wszedłem.
Padłem od zombie, czaisz to kurwa! Daj mi też coś.
Tak, zostaw tu repa. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Dead na wieży, dead na wieży.
Nice, nice.
Może być jeszcze jeden. Jest na dole, na dole jest, wchodzi Zajser.
Gdzie? Na wieżę?
Na wieżę.
A, widzę. Kurwa.
Mam ty. Lotor czy ten? Chłop chyba... Chłop se samochód naprawia, oni chcieli samochodem być.
Gdzie on padł?
Widzę Zajser. Dead, dead, dead. Nice.
Ale że ja kurwa trzech porobiłem dzisiaj?
Chodź tu Retu zebrać też z siebie.
Tak, tak, już idę. Ale że Cookiesy pięć v siedem przegrały.
<laughs> A że kukisy spokali, że na wieży kampimy jak padli w czterech albo pięciu na wieży?
Kurwa, na moście są rifleraki z high caliber ammo.
Tak, tak, wiemy. Gramy tutaj hipiskus na co dzień.
No ta, ale...
<laughs> No nic.
A że wy herta nie zebraliście tutaj?
E, biegnie do wejścia głównego ktoś, ale... Naked, naked. Dwóch, dwóch. Nie, jeden z ganem, jeden z ganem.
Zabiłem.
Dead.
Po headzie jeden Bambi.
Ej, plecy mam! Dead.
Się go
Dead. Żeby nam gdzieś od prawej, od pleców nie zrobili.
Za górkę uciekł.
Tak, on może całkiem plecy robić. Ja już biegnę.
Ty chłop Master K'ya podniósł. Kurwa, nie wierzę!
Dead, dead, dead.
Ten kałach gdzieś tu jest, będzie na plecy pewnie próbował.
Paliłem się.
Nie, kałak przy bazie.
Ja podniosłem swoje itemy, podbiegł do mnie Bambik, a tam w itemach jeszcze został Master Key.
Dach dead.
Podniósł Master K'ya i mnie zabił.
Drugi dach dead. Jesz medy i... Kurwa, zginąłem, Czarek Cookies.
No idźcie, idźcie, no.
Biegną, biegną. Dobra, ja wam będę mówić, zachodzi tylko od prawej, o co chodzi.
One jest low.
Dostał. Dobra, zabiłem go.
Może się...
Dead, dead.
Może się...
Zabiłem go.
Na prawo, na, na prawo, przy drzewie.
O, jest, jest,
Ta, ta, ta.
Droga, drzewo.
jest, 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 jest.
I see.
Retu, wycofuj się,
Cofajcie, cofajcie.
No ja cofam, cofam.
zasłaniam.
No to...
Osiem ammo mi zostało.
Wygraliśmy, zmarnowaliśmy czternaście tysięcy ammo. Trochę gunów pod... Ej, co tu? A to pusty magii, ja myślałem, że jackpot.
Obiegamy to. Ja idę ich odciąć od wejścia do bazy.
Ja idę od lewej strony, od tunelu.
A są tam, są tam, są tam.
To, że oni tam są, to my wiemy.
Obity. Kurwa, no.
Ej, oni będą wracać do bazy, trzeba ich...
Ja ich odcinam, ja ich odcinam. Nie wrócą.
Dead jeden. Biegnie drugi. Dead. Trzeci. Dead.
Dead. Z bazy idzie jeszcze.
Au, gdzieś. Mam plecy, plecy mam! Slicer, help. Dzięki. Miałem laga, kurwa.
Dobra, szybko zbierać to kurwa i zawijamy.
Na bazę niech ktoś im kampi od razu na wyjście.
Ja mam trzynaście ammo, ja nie mogę.
Idę, idę do... I kam ktoś bazę. Ja idę tutaj po itemy.
Idę zebrać ammo.
Oj, Jimmy! Jimmy! Ile granatów i explo! O kurwa.
Dobra, nie podniecajcie się.
Przepraszam. Dobra, chodź ktoś ze mną na bazę, proszę. Mam za dużo.
Nad nami.
Na drodze są, ej.
Przed bazą, Zajser tutaj.
Padłem, padłem.
Ja nie, potrzebuję broń.
Dead, dead.
Ja się zrespiłem, o kurwa.
Ja nie mam gana.
Broń.
Nie mam.
Bieg.
Ja muszę wracać, idę w stronę tunelu.
Zabawy robi.
My to dla zabawy. Niezła zabawa.
Sorry.
Chłopy jeszcze <laughs> trzydzieści minut temu spoceni siedzieli.
Eee,
Ale że oni lognęli wszyscy? <laughs> Maniek dosłownie jak wchodzi na serwer, to on nie schodzi z dachu. Powiedzcie mi, skąd on ma jedzenie? No może bez skill jest po prostu dedułę wali, podnosi gryzli.
Tak, no.
Nie na bazie nie ma. A jak to się mówi? O, ale że mam tutaj dwóch chłopa? No już nie mam dwóch chłopa. O, dressingi, dzięki.
<laughs> King Maniek!
Co? Zajebał cię?
Kampił za drzewem, tak.
Jezus Maria.
Zajebał mnie. Wykrwawił się jeszcze.
Jak on cię zabił?
Nie wiem. To było tak randomowe, kurwa. Przecież pierwszy strzelałem, jeszcze po, po łbie dostał i ja... Nie wiem, aż musiałem w biurko przykurwić, bo to, to co się tutaj wydarzyło, to jest kurwa niesamowite. Jest za bazą i kop. Dead. A ty też? Dead. No ja nie mam ammo, więc jeden mak to tak... Minął ponad tydzień, kiedy większą ekipą zaczęliśmy grać na Washingtonie i powoli zaczynał się robić nudy. Dużo ekip już odchodziło i zmieniało serwer, zrajdowaliśmy już wiele baz i nie było już co robić, więc stwierdziliśmy, że pozbędziemy się cek i pójdziemy gdzie indziej.
Czołg, co? Ciekawe, ile H P mu zostało. Nie wiem, czy walić cekę, czy z matamki.
Nie wiem, czy to dobije, jak waliłeś pomiędzy, przez to, że w buncie struktury tak mało dostają jak... O.
Mówiłem, to jest coś nie tak z tym.
Farma. Dosłownie.
Dobra, nawalę tej szafy.
Jest biblioteczka na górze i farma, która jest pusta i ladder na górę.
Obserwujcie tak mniej więcej, czy wbijałem.
Pewnie jest jakieś wyjście na górę. Tam są szafy za ścianą. Masz.
Aha.
Hmm. Chcesz może więcej parasolek? Bo właśnie dropnęła ich cała szafa.
Ja mówię, to oni gdzieś tu mają bazę. Bo mają Skybase'a zrobionego i wlatują tylko helką.
Totalne gówno. Czuję, że gówno będzie w tych szafach.
Będzie gówno. To nie jest ich baza. Dobra, wyjdziemy.
Jedno expo.
Nie wyjdziemy.
O, granaty. Dragon.
Bo jak oni się teraz zalogują, to jesteśmy jak kaczki.
Na, nawet jednego herta nie ma. Nawet jednego herta. Jakiegokolwiek, nawet takiego gównianego. Zupełnie. Top dziesięć perfekcyjnych <laughs> lądowań unturned. <laughs> Miejsce pierwsze. <laughs> Okej.
<laughs> To jest.
To insight. To chyba jakaś ultra ciekawa baza, co?
Tak, bardzo. O kurde.
Centry, ale wyłączone. Co to jest?
<laughs> Patrzcie w górę.
To u góry.
Jokery. Ale baska.
A.
O tu można sobie popatrzeć.
Ale że nie miałem nawet taki garaż na motorówkę? Jackpot!
Wow.
Jackpot! Jackpot! <laughs> O, masny skrapik.
Wow.
O, działa centerka.
Wyłączmy genę.
Aha, właśnie. <laughs> Totalnie na to obvious not room. <laughs>
Wow!
Wow. What a hate breaker.
Nie, że nie padły
Wow.
trzy granaty.
Wow. Nie wiem, a tu nic nie będzie inside? Ten pokój na dole? To wygląda jak środek bazy, nie? Jakby od tego zaczynali. No, widzisz, Byniu? Wywąchane. O! Jest szafa i łóżeczko. Uuu, widzisz? Wywąchane, Byniu.
Ostatnie dwie ceki. Granaty gdzieś poleciały.
Żarcie.
Ej, bo nie wyjdziemy. Ja teraz wpadłem przez przypadek.
Mleko.
A mówię.
Framugę, framugę.
W sumie obojętnie. Nie wiem, śmieszy mnie to.
<laughs> Na ile może sentry paść, Rayleigh?
Mało.
<laughs> Jak mówiłeś mało, to nie sądziłem, że aż tak.
No. Chyba jakoś się obiło przez ścianę. Te drewno takie użyteczne.
Mocny.
Zrobimy, rozwalmy ten jeden locker.
Pewnie nie padnie na rail.
Bo ja już nie mam. Coś mówiłeś?
Żart.
Raile są O P, stary. Ty moż... Raile można wszystko, wszystko rajdować w sumie.
Ranger supresorki.
Jak ktoś przy skor Skorpionie mieszka. Witam. O tym mówiłem. O, jeszcze to otwarte.
Wow.
O, gówno padło.
I gówno wyleciało.
Ceka, granat.
No niby lokerów dużo, ale jakiś pokczman. Oj, oj, to to nie było.
Shut up. O, puste magii.
To jest tak. No.
Rajda.
O.
Dragon tu leży.
O, padło. Granat jeden. Uhu. O, rangefindera w ogóle miał ten. O, a żeśmy trafili. pięć metal szaf. A, tam jest zamknięte. Wow.
Albo jednak nie osobno.
Gówno w szafach drewnianych. Totalne gówno.
Dobra.
Nie wiem, czy jest sens dobijać te szafy w ogóle.
Pięć sek zostało.
Te dwie może tu.